Dzisiaj poczułem zew. Poczułem zew, żeby dzisiaj wam opowiedzieć o latających małpach. Pytanie pierwsze brzmi, a czy ty byłeś kiedyś latającą małpą? Wydaje nam się, że ci wszyscy poplecznicy, te klakiery tych narcyzów działają w jakimś takim nieświadomym albo czasami świadomym, a zarazem wypartym podejściu. Ale żeby w całk- w pełni zrozumieć ten mechanizm, to musimy sobie odpowiedzieć szczerze na to pytanie. Kiedy i czy kiedykolwiek ty byłeś latającą małpą? Jeżeli tkwiłeś w narcystycznej relacji i dałeś się złapać, no to uległeś urokowi narcyza. To dlaczego teraz masz pretensje do tych wszystkich latających małp, że uległy urokowi narcyza? To są takie podwójne standardy, nie sądzisz? Jeżeli uświadomimy sobie ten prosty fakt, że na którymś momencie, w którymś, bo dzisiaj słuchasz tego, e, jesteś bardziej świadomy i tak dalej, wychodzisz, super, ale kiedyś twój poziom świadomości był dokładnie w tym samym miejscu, co tych latających małp, których teraz widzisz i chciałbyś się pozbyć. Po pierwsze, no to czym się różniło twoje to, że tkwiłaś, tkwiłeś w tej relacji intymnej z tym demonem, nie ma nic wspólnego z religijnością, ale to są zatrute dusze. O, zatrute dusze, muszę to zapamiętać. To jeżeli tkwiłeś z tym narcyzem, nieświadomym, pomniejszym lub przeciętnym, albo tym ekstremalnym, świadomym, to miałeś, miałaś takie samo lgnięcie do tej osoby, jak teraz widzisz to, jak lgną te małpy. To jest ten sam mechanizm. Tyle tylko, że dzisiaj my to widzimy, a oni jeszcze nie widzą.
Kim w ogóle są te latające małpy? Delikatna różnica pomiędzy nami, którzy weszli w relację intymną, czy w jakąkolwiek inną partnerską, przyjacielską z narcyzem, a latającymi małpami, to jest taka, że my odgra- odegraliśmy jakiś schemat z przeszłości, najczęściej z dzieciństwa. Narcystyczny rodzic lub narcyz źródłowy dosłownie. Najczęściej mamy do czynienia z zachowaniami narcystycznymi. I wówczas nasz mechanizm polega na tym, że to, co jest nam znane, do tego wracamy. Kropka. Proste. Natomiast latające małpy nie pochodzą z ciężkich domów, lub też pochodzą, nieważne, ale nie muszą. To jest tak, żeby latająca małpa <laughs> stała się latającą małpą, ona nie musi, ona nie musi mieć narcyzmu w domu. Latającą małpą jest osoba z, może być osoba z bardzo dobrego domu, która nie miała takich jazd, jakie my mieliśmy. W związku z tym ona nie widzi tego, tego fałszu, tego obłudy i zatrucia. Gdy do niej narcyz podchodzi i wskazuje na ciebie palcem, mówiąc, że to ty kłamiesz, a ty, ty mówisz prawdę, ale on kłamie, mówiąc o tobie, że ty kłamiesz, to a ty zarazem nie jesteś w tej relacji, żeby się wybronić, to ten słuchacz, odbiorca przyjmuje to za dobrą monetę. On uznaje, że to, co jest jemu przekazywane, jest, jest po prostu prawdą. Więc jej się nie mieści w głowie. I te niemieszczenie się w głowie tego, że takie osoby mogą w ten sposób się zachowywać, tworzyć takie konstrukcje, bo trzeba to nazwać, te rzeczy trzeba nazwać po imieniu. Narcyz tworzy konstrukcje. Oni się doskonale realizują w takich rozbudowanych, złożonych, kurczę, historiach, które nijak się mają do rzeczywistości, ale też trzeba im przyznać, że poziom zaangażowania, jaki ten narcyz wkłada do tworzenia tego wszystkiego, gdzieś na jakimś poziomie, gdy wyłączymy swoje ego, zasługuje na uznanie. Że kurczę, tyle energii w to pakował. To teraz, jeżeli on wpakował tyle w to energii, to jak mu na tym zależy? A w związku z tym, że mu na tym zależy, jest tak skuteczny w tym przekazie i dlatego są latające małpy. Ale ponieważ ja jestem zawsze, staram się być bardzo obiektywny w moim przekazie, to podkreślam jeszcze raz, że dzisiaj, tak jak mamy dosłownie nie takiego złość na te małpki, tak, że i, i tam, i z jednej strony, i z drugiej, i ciebie nie słuchają i tak dalej, to my gdzieś dosłownie byliśmy kiedyś w tych samych butach. Bo też dla nas narcyz był mm, wszystkim. I się wszystko oddawało. I się chciało przypodobać. I się chciało przysłużyć. No to dlaczego teraz się dziwisz temu, że te latające małpy mają tak samo? Ja dostrzegłem ten mechanizm bardzo precyzyjnie tych latających małp w przeciągu ostatnich dwóch miesięcy. Pierwszy raz miało to miejsce, gdy byłem na, na przesłuchaniu, to chodzi o opinię O P Z S S, opinio, opiniotwórczy zespół biegłych sądowych, specjalistów sądowych, coś takiego. Chodzi o dziecko. I tam była totalna ściana. Ja wszedłem jako drugi po narcyzie, gdzie teraz mała formułka, nie jestem specjalistą, tutaj nie, nie, nie diagnozuję nikogo, bazuję na, właśnie, na własnym doświadczeniu i w mojej ocenie moimi przeciwnikami je, są narcyzy, narcyzi źródłowi dla formalności. Prywatne, nie diagnozowane. Tylko. I jako drugi, czyli tam pierwsza weszła osoba, która mówi, że to ja jestem kłamcą, ja jestem podły, ja to, ja tamto. Odbiorca tego przekazu, odbiorcy tego przekazu nie mieści się w głowie, że gdy ktoś podchodzi i mówi to z takim przekonaniem, że może kłamać, w związku z tym jak ja wchodzę, to już jestem na straconej pozycji. Ja jak wszedłem, to po minucie widziałem, że jest po wszystkim.
I teraz, jakie ja mogę mieć pretensje do tych osób, które wydały taką, a nie inną decyzję? Że są nieświadome tego, skoro ja też sam kiedyś byłem tego nieświadomy. My musimy w pierwszej kolejności wyjść z tego mechanizmu polegającego na tym, że jesteśmy tak bardzo, że stosujemy takie podwójne standardy. My mamy przestać rozliczać innych, gdzie sami de facto robiliśmy tak samo. Ja nie mówię, że nie mamy czegoś robić dalej, ja zaraz powiem wam o kolejnych krokach, jeżeli chodzi o te małpy. Ale mówię, żeby to nie, to nie, to żeby to nie było takie osobiste, żebyśmy my nie podchodzili do tego tak, że o matko. Tak, to są nieświadomi ludzie. I narcyz ma wianuszek, e, wówczas to nar- narcyzi nie wchodzą w kom- oni wchodzą w komitywy, komitywy tylko krótkotrwało, to są jak hieny, po to, żeby upolować. Jak idzie kilku narcyzów na polowanie, to wówczas, ale oni nie tworzą stad, bo oni ze sobą nie wytrzymają, bo tam jest potrzeba kontroli. Wejdą tylko razem w komitywę, żeby ciebie urąbać, skontrolować. Ale wianuszkiem małpeczek, które im nie grożą, bo te małpy nie mają potrzeby kontroli, to się zawsze chętnie o, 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 ten, otaczają. No i te małpy. Teraz też taka krótka formułka. Ja nikomu tutaj nie uwłaczam, nie przezywam. Latające małpy to jest sformułowanie z angielskiego flying monkeys, czyli wszyscy ci, którzy nie widzą tego, że narcyz jest narcyz i w jakiś sposób się jeszcze przysłużają jego retoryce. Żeby tutaj... Więc latające małpy wokół narcyza. Dla niego pełnią rolę, to jest tak jak idzie taki bawół przez sawanę i ma te takie swoje ptaszki, które mu tutaj wyjadają. Narcyz też idzie, tylko że to już idzie taki topór, nie? Tu taki topór idzie. A tamci mu się przysłużają w jednej czy w innej formie. Latające małpy możemy tylko uświadamiać. Na tyle, na ile one są otwarte do tego, żeby być uświadomionymi. I to jest ich tak naprawdę brocha, żeby chcieć to zobaczyć. Tak samo jak to był twoja, to był twój moment, że jesteś teraz tu, gdzie jesteś, a kiedyś tkwiłeś, tkwiłaś w relacji tygodniami, miesiącami, latami, dekadami. Obudziłeś się, wybudzasz się, świetnie. Ale ciebie też nikt na siłę nie przyciągnął. A spróbuj komuś pokazać moje filmy i powiedzieć mu, że jest narcyzem i żeby się przebudził, oglądając mój przekaz. To tak nie działa. Więc zasada w przypadku latających małp, które niczym nam nie grożą, jest jedna. Zostawiamy ich w tym szambie. I niezależnie od tego, jak bardzo ci by zależało na tym, to zostawiamy ją, tą osobę z tym. Wczoraj miałem ciekawą konsultację i uświadomiłem sobie jedną rzecz. I to jest mega istotne. To jest jeden z ważniejszych przekazów, jaki mogę wam dać z ostatnich miesięcy. Kiedy ludzie są w problemie, to im pomagasz i go, ich wyciągamy. Kiedy ludzie są z problemem, to ich z tym zostawiasz. Różnica jest taka, że tkwiąc w problemie, to na przykład ktoś siedzi w areszcie, nie ma możliwości, potrzebny jest adwokat, jakaś zbiórka, posądzili go o coś, czego nie zrobił, to on jest, tkwi w czymś. Natomiast jeżeli ktoś tkwi z problemem, a ty widzisz, że wystarczy, że on tego puści, to tam nic nie robisz. Ja też nie mówię, żeby tak w ogóle totalnie zostawić, ale nie robi, nie wyrywasz tej osoby. Czyli jak ktoś jest w problemie, wyciągamy go z tych problemów na miarę naszych możliwości, ochoty i tak dalej. Jak ktoś jest z problemem, to nie wyciągamy go z tego. Oczywiście możemy gdzieś tam zrobić jakąś wrzutę, słuchaj, powiedzieć coś, ja bym zrobił inaczej, ale to on musi sobie sam otworzyć to wszystko. Bo z problemem ludzie są na własne życzenie. I ci, którzy są z, ich nie wyrywamy z tego.
I te latające małpy są z tym narcyzem, bo koniec końców zadecydowały, że takim jest dobrze. Mam na myśli, że są w tej otoczce wokół tego narcyza. Latające małpy, które tkwią przy tym narcyzie, nie wyciągają logicznych wniosków tego, co on robi, a ty to widzisz, to ich zostawiasz i zapominasz. No to jest oczywiście temat dla ciebie do przepracowania, kwestia żałoby, czy ty możesz sobie poradzić z tym, żeby kogoś tak zostawić. Ale my nie jesteśmy za nikogo odpowiedzialni. Ty nie jesteś odpowiedzialna za stan emocjonalny drugiej osoby. Natomiast jeżeli masz latającą małpą w roli sędziego, prokuratora, adwokata, biegłego psychologa, innej osoby, która ma wpływ na decyzje, które zapadną w twoim, w twojej sprawie, no to coś robisz. Bo koniec końców na tym polega cała ta tragedia, ten tragizm wymiaru sprawiedliwości, systemu, jakkolwiek by go nie nazywać, jakkolwiek by go nie definiować, w całości. To polega na tym, że są osoby, które nie widzą w systemie toksycznych zapędów tych, którzy system wykorzystują na, do własnych niecnych celów. Niecnych celów. To jest, to jest tragedia. To jest nieświadoma kolaboracja. To jest nieświadoma kolaboracja. Kluczem jest słowo nieświadoma. I teraz zastanów się, jak ty zacząłeś, zaczęłaś dochodzić do tego punktu świadomości, że tkwiłaś w czymś, a teraz nie tkwisz, albo co najmniej się z tego wyrywasz. To był proces. I latające małpy też mają swój proces. I dzisiaj mogą być na samym dnie tego procesu, nie widząc niczego. I wówczas stajesz na rozdrożu i patrzysz.
Jaki mają na ciebie wpływ? Potrzebni są w twoim życiu? Nie? Są z tym czy w tym? Jeżeli jest to dziecko, które tkwi w tym, to ja robię wszystko, żeby mojego syna wyrwać z tego emocjonalnie. Jeżeli jest to inna osoba, która jest z tym, ja nie mówię z tym, tylko z tym, czyli latająca małpa, która tkwi z fałszywym przeświadczeniem, że tamta osoba jest okej. To ja ją w ogóle ma wpływ, robię swoje, od tego są formalności. Piszę papiery, tu i tam, działam. W ten sposób oni też się powoli przebudzą. Też powoli coś do nich dotrze. Ja wiem, że nie mieści się w głowie osobom, które tego nie widzą, że tak mogą te, te toksyczne osobowości funkcjonować. Ale pamiętaj o jednym. Na samym końcu, jak cię weźmie w kurz, w kurz, jak cię weźmie w kurz na to, na jedną czy na drugą, to byliśmy tam, w ich butach. Może nie kolaborowaliśmy, może działaliśmy przeciwko sobie z tym narcyzem, ale byliśmy tak samo nieświadomi, jak te latające małpy są nieświadome dziś. Dajmy im trochę tak potaplać się w tym. Narcyz w ich życiu też się pojawił z jakichś powodów. I też mają lekcje do odrobienia. Też muszą powyciągać swoje wnioski. Prędzej czy później do nich to, ich to dogoni. Przed tym nie ma ucieczki. Nikt z nas przed tym nie ucieknie. Każdy, kto spotkał i dopuścił narcyza w swoim życiu, to będzie musiał ostatecznie zmierzyć się z tym, z czym nie chciał. I tak jak te latające małpy latają wokół tego demona, chcąc mu się przypodobać, żeby tylko przypadkiem, mówię o podświadomym mechanizmie, one z czymś się nie zderzyły, tak samo my byliśmy w tej relacji.
Czujesz spokój po tym, co ci dzisiaj powiedziałem? Czujesz, że nie trzeba już tak osobiście do nich podchodzić? Oni nie są źli. Oni nie mają niezłych, nie, złych intencji. Większość. Większość. I większość, i spora doza tych, oni nie zasługują nawet na miano latających małp. Ja się zastanawiałem nawet nad tym, czy jakoś nie zmienić tej, tego nazewnictwa, ale uznałem, że już to już jest tak rozpowszechnione, że mówiąc latające małpy będą wszyscy wiedzieli, wszyscy, którzy są w temacie narcyzmu, będą wiedzieli, o co chodzi, a każdy inny, kto dołączy, to be, no już trzeba utrzymać jakąś tam, powiedzmy, ten. Ale te latające małpy czasami jest krzywdzące, bo to jest analogicznie, to jest tak, jakbyśmy drwili z disability, nieporadności, z inwalidztwa, Boże, inwalidztwa, z inwalidztwa emocjonalnego danej osoby. Ale niech będzie, są latające małpy, trudno. To się może ktoś szybciej przebudzi, jak obejrzy jedno takie czy drugie nagranie. I sobie uświadomi, ile, ile współtworzył kwasu i szamba z narcyzem. Więc robimy, kochani, swoje. Zawsze robimy swoje. I tych, którzy tkwią z tym i się trzymają, zostawiamy. A tym, którzy tkwią w czymś, pomagamy. I tyle. I tyle. Nazywam się Paweł Panufnik i wyrywam ludzi z piekła. A jeżeli ty byś się chciał przyjrzeć, jakie mechanizmy pokutują w twoim, w twojej rzeczywistości, zapraszam do konsultacji. Może uda nam się razem popracować. Cześć.